Primoz Trubar, reformator Słowenii. Katechizm Thurbara, Kazania o wierze, tysiąc pięćset pięćdziesiąty rok. Ale prawdziwa wiara, o której Chrystus mówi wszędzie w Ewangeliach i o której pisze święty apostoł Paweł, apostołowie i prorocy, jest posiadana tylko przez tego, kto nie tylko jedynie wie i wierzy, że Bóg istnieje, ale tego, kto osobiście zna prawdziwego Boga, który jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym. To jest ta wiara, przez którą osoba otrzymuje przebaczenie grzechów i przez którą zostaje uczyniony pobożnym i sprawiedliwym przed Bogiem, tak aby mógł wejść do nieba. To osoba także wie, jaka jest dla ludzi wola Boża i mocno wierzy Bożemu Słowu. Przez wiarę prawidłowo czci Boga, uznając Go za wszechmocnego i prawdziwego. Mimo że obecnie nie widzi, nie czuje, ani nie może prawidłowo zrozumieć, co mu Bóg mówi, czy co mu obiecuje. Niemniej jednak wierzy, że tak jest i że tak będzie, jak Bóg mówi. Wiara jest zatem całym sercem, pewnym i niezłomnym zaufaniem w rzeczy Boże, których nie widzimy, nie czujemy, ani którymi cieszyć się, ani poprawnie zrozumieć nie możemy i które są dla nas dość trudne, by w nie wierzyć. Święty Paweł mówi, wiara jest silną podstawą rzeczy, którym ufamy i dowodem tego, czego nie widzimy. Hebrajczyków jedenaście jeden. Jak widzimy w następujących obietnicach, Pan Bóg, Ojciec Niebieski i Jego Syn, razem z Duchem Świętym obiecują nam wszystkim, którzy wierzą w Jezusa, że nigdy nie zginiemy, ale będziemy mieć żywot wieczny. Choć wpierw wszyscy umrzeć musimy. Obiecuje nam, że chce nas z martwych wzbudzić, lecz wpierw w proch musimy się obrócić. Przez wiarę w Jezusa obiecuje nam teraz, że możemy być wolni od grzechu i gniewu Bożego, mimo tego, że możemy czuć, jak grzech zamieszkuje głęboko w nas i że w tym ciele nie możemy być bez grzechu. Bóg wzywa nas, którzy wierzą, świętych i błogosławionych, ponieważ nasza sprawa jest pewna z Bogiem i ponieważ Bóg jest po stronie naszej i ochrania nas. Pomimo tego, że w tym więcej nieszczęść i problemów od niewierzących cierpimy. Bóg obiecuje nam, że my wierzący nigdy nie ścierpimy niedostatku, ale że wszystkiego w pełni mieć będziemy, mimo że często bosi, nadzy, głodni i spragnieni jesteśmy. Bóg obiecuje, że zawsze nas wysłucha, nawet teraz, i że da nam to, o co Go prosimy. Pomimo że często wydaje się, że Go nie obchodzimy, że nas nie słyszy i że na próżno wzywamy i prosimy. Podsumowując, Bóg obiecuje nam obfitość wielkich rzeczy, duchowej i fizycznej, nawet jeżeli widocznie nic nam nie daje. Jeżeli chcemy to zrozumieć i pojąć, te i inne pocieszające słowa i Boże obietnice, poprzez nasze własne zrozumienie i mądrość, szczególnie gdy sprawy są trudne lub gdy na łożu naszej śmierci leżymy i gdy ani nie czujemy, ani z niczego, co Bóg nam obiecał, uchwycić się nie możemy, to zaczęlibyśmy wątpić w Boże obietnice, nie zwracalibyśmy na nie uwagi i całkowicie odpadlibyśmy od Boga i Jego słowa. Więc w tych trudnych czasach potrzebujemy prawdziwej wiary. Ta wiara sprawia, że polegamy mocno jedynie na prostej obietnicy Bożej i trzymamy się Jego słów aż na śmierć i ochoczo i pokornie oczekujemy tego, czego Bóg nam obiecał. Sprawia, że wierzymy bez żadnego zwątpienia, że czas z pewnością przyjdzie, gdy Bóg wypełni swoje słowo i swoje obietnice, bo Bóg jest prawdziwy i wszechmocny. Z Nim nie ma niczego, co jest niemożliwe.
To, co On chce zrobić, On może zrobić. Łukasza jeden trzydzieści siedem, Marka dziewięć dwadzieścia trzy, Psalm dziewięć dwadzieścia trzy, Psalm sto piętnaście trzy. Jeżeli nie otrzymamy wszystkiego, co Bóg obiecał nam w tym życiu, to z pewnością otrzymamy to po tym życiu w niebie. Z taką wiarą chrześcijanin może stać i ostać się w problemach i kuszeniach i oprzeć się niewierze, która jest w naszym ciele. Z nią może skontrować swoją własną głupotę mądrości i zrozumienia, diabła i tego świata. Także wszystkie te rzeczy nas nie odwrócą, ani nie odciągną nas od Słowa Bożego. I że bez wątpienia i chwiejności będziemy wobec Boga i Słowa Jego. Miej litość, miej litość na nas, nędznych Słoweńcach, bo ze wszystkich ludzi my najbardziej zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie. Dla wszystkich Słoweńców proszę o łaskę, pokój, miłosierdzie i prawdziwe poznanie Boga przez Jezusa Chrystusa.